Every day, 24/7, you call my name.
Cześć, dzisiaj będzie kosmetycznie i od dłuższego czasu planowałam nagrać dla Was taki film, w którym pokażę wszystkie kosmetyki, których nie kupiłabym ponownie. Wydaje mi się, że takie filmy są potrzebne na YouTubie, zwłaszcza kiedy chcemy uniknąć zbędnego wydawania pieniędzy, chociaż chcę podkreślić, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że te rzeczy, które ja dzisiaj pokazuję tutaj w filmie, po prostu Wam się sprawdziły, ponieważ każda z nas ma zupełnie inne upodobania i myślę, że warto było podkreślić jednak to w filmie, aby nikt nie poczuł się urażony, bo to, że jakiś puder mi się nie sprawdził, to nie znaczy, że nie sprawdzi się Wam. Lećmy. No i właśnie od pudrów zacznę. Pierwszy puder to jest dosyć drogi produkt, ponieważ jest to Too Faced i to jest Banana Cream. Jest to setting powder, czyli coś, co ma nam wykończyć makijaż, coś, co ma przyfiksować naszą twarz. I powiem Wam, że ja zdecydowanie spodziewałam się czegoś więcej od tego pudru, a nawet śmieszne jest to, że kilka dni temu oglądałam czyichś ulubieńców i on właśnie wylądował w czyichś ulubieńcach i to jest właśnie to, że jednej osobie będzie coś bardzo odpowiadało, drugiej nie. To, co trzeba mu przyznać, że szata graficzna jest po prostu przepiękna. Dodatkowo, słuchajcie, ten puder w środku ma autentycznie banany, takie, które można powiedzieć są no, taką mozaiką na tym pudrze i jeszcze w dodatku przepięknie pachnie bananami. Więc mogłoby się wydawać, że to jest puder idealny. W ogóle ma prześliczne, ale to prześliczne lustereczko, również taką małą naklejkę banana w rogu i bardzo mały, kompaktowy, ale jednak mimo wszystko jest tu 10,5 grama, więc po prostu jest zwykłym, standardowym pudrem. Ale powiem Wam, dlaczego nie kupię go ponownie. Ponieważ za każdym razem, kiedy ja go używam, mam wrażenie, że zmienia konsystencję mojego podkładu, czyli kiedy mam idealny podkład, mój ulubiony podkład i wiem, że to jest kosmetyk sprawdzony, który zawsze wygląda dobrze na mojej twarzy. Kiedy ja użyję tego pudru, nagle ta twarz traci blask, robi się taka nijaka i w sumie ten podkład, który był mega super sztosem, okazuje się, że jest nagle taki po prostu przeciętny. I nie wiem, o co chodzi z tym pudrem, ale on po prostu tworzy na mojej twarzy takie wykończenie, jakiego ja bym nie chciała, więc bardzo szkoda, bo wszystko, ale to wszystko jest idealne poza tym właśnie wykończeniem, jakie ma dawać puder. I przejdźmy do drugiego pudru i to jest ostatni puder w tym filmie. Jest to Kat Von D i powiem Wam, że jest to jeden z gorszych pudrów, jakie w ogóle miałam okazję używać. Skusiłam się na niego, jak ta marka wchodziła w ogóle do Polski i byłam bardzo ciekawa właśnie od Kat Von D produktów. Wiem, że teraz to wszystko się zmieniło i że Kat odeszła, powiedzmy, z tej swojej marki i on też jakoś zmieniła nazwę, już nie pamiętam, nie śledzę aż tak na tyle, ponieważ ja ogólnie kiedyś byłam strasznie zadowolona, że te produkty wchodzą do Polski, ponieważ ja je uwielbiałam. Naprawdę ich podkład, który dla większości osób jest... Uwielbiam. Uwielbiam. Nie wiem, jak teraz z konsystencją, czy się nie zmieniła po tym, jak ta marka w ogóle też Przeprowadziła, tak powiem, różne roszady. Natomiast mam Medium 52 i to jest Lock It Powder Foundation. Wszystko by się zapowiadało super i jest bardzo podobna historia z tym pudrem banany, ale ten po prostu robi taki cake na twarzy, takie ciasto na twarzy, że naprawdę jest mi ciężko udźwignąć ten look, bo jeszcze jako w kamerze nie widziałybyście nawet tego wykończenia, to mam wrażenie, że nawet najdelikatniejszy podkład wykończony tym pudrem ma takie ciastko na twarzy i to się tak wszystko nagle tworzy takie nieestetyczne, takie trochę brudne, że no bardzo, bardzo byłam zawiedziona i to jest naprawdę jeden z gorszych w ogóle pudrów, jakie ja miałam w swojej kosmetyczce, bo ten Too Faced robi coś takiego, tak jakby ten podkład traci swoją wartość na twarzy. Natomiast ten robi ciastko i w ogóle jeszcze zmienia kolor tego podkładu, więc naprawdę jestem na nie. Dajcie znać, jak ktoś miał i jak używam, jestem ciekawa bardzo, jak u Was się sprawdził. Przejdźmy do bazy. Baza to jest firma becca First Light Priming Filter. I to jest kosmetyk, który kupiłam oczywiście z polecenia YouTube'a i YouTuberek, więc podejrzewam, że on się po prostu u nich sprawdził, ale słuchajcie, dla mnie ta baza po prostu nie robi nic. Mam wrażenie, że na chwileczkę ta twarz jest bardziej mokra i bardziej nawet nie tyle, że świetlista, po prostu taka niewysuszona. Tak jakbym sobie, no nie wiem, posmarowała jakimś takim droższym serum albo jakimś takim galaretkowatym serum, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Natomiast tutaj się absolutnie nie dzieje nic i jeżeli chodzi o rozświetlenie tej twarzy, o zniwelowanie, ponieważ ta baza ma niwelować oznaki zmęczenia na naszej twarzy, to nic takiego się tu nie dzieje. Pokażę Wam z bliska, jak ona wygląda po wyciśnięciu. Ona ma kolor fioletowy, który miał również niwelować oznaki zmęczenia, ale tak naprawdę po rozprowadzeniu na twarzy ten kolor znika, całkowicie się staje transparentny i naprawdę nie robi nic. Natomiast chcę Wam pokazać produkt, który jest naprawdę cudowny i jeżeli szukacie czegoś pod swój podkład, co spowoduje, że Wasza twarz się rozświetli, nie będzie wyglądała na zmęczoną, będzie wyglądała pięknie i glow, to zaopatrzcie się w Hollywood Flawless Filter i to jest od Charlotte Tilbury. Ja mam w odcieniu 3, to jest light, medium. Wiem, że wiele dziewczyn używa tego całkowicie bez żadnego pudru, bez fluidu, używa tego jako krem koloryzujący, również tak można i naprawdę ta twarz wygląda pięknie. Dla mnie to jest król, szkoda pieniędzy póki co na coś innego. Wydaje mi się, że to jest jeden z lepszych produktów pod podkład, jakie miałam, po prostu twarz wygląda nagle wow. Wypoczęta, wyspana, jakby nigdy nic, więc bardzo Wam polecam. Jeżeli macie jakikolwiek dostęp do tych kosmetyków, to sobie zerknijcie na ten produkt, bo to jest król.
Wiem, że Ewa kosmetyczny koktajl wiele razy testuje pod swoimi make-upami właśnie ten Flawless, więc sobie zerkajcie do jej na kanał, na dole Wam zostawię link i zobaczcie właśnie, jak wygląda buzia po nałożeniu tego kosmetyku. Anastasia Beverly Hills Deep Brow Pomade. To był hit kiedyś i zgadzam się, że to jest dobry produkt, ale powiem Wam, że zdecydowanie gdybym miała kupić teraz taki produkt, to bym wybrała pomadę z Wibo za około 20 zł niż pomadę do brwi za około 200, nie wiem, nie pamiętam, ile ta pomada kosztowała, ale kosztowała sporo i zdecydowanie nie jest to produkt wart aż takich pieniędzy, chociaż ja wiem, że oczywiście tutaj w tej kwestii płacimy za markę, natomiast gdybym dzisiaj miała siąść i powiedzieć Wam, kupuję albo Wibo, albo Anastasię, to wybieram Wibo w ciemno, gdzieś tutaj Wam wkleję zdjęcie tego Wibo, ponieważ to jest praktycznie identyczny produkt, poza tym, że ta pomada ma skłonność do tego, żeby wysychać, a Wibo jest cały czas mokre. Natomiast ja dolewam tutaj Inglota z Duraline, żeby mi po prostu ta pomada nie wysychała, ale wydaje mi się, że nie ma sensu przepłacać. Chociaż właśnie w tym przypadku ja nie twierdzę, że to jest zły kosmetyk, natomiast nie jest wart swojej ceny, ponieważ mamy super kosmetyki, zdecydowanie tańsze i nie widzę sensu przepłacać. Drugi raz pojawia się w tym filmie Becca i nie wiem, czy to jest przypadek, natomiast jest to, słuchajcie, Aqua Luminous Perfecting Concealer i tak akurat się składa, że dzisiaj rano widziałam u Desi Perkins, jak używa tego korektora i <laughs> zrobiła sobie nim tak piękny makijaż, ale powiem Wam, na czym on polegał. Ona totalnie nie miała makijażu, nałożyła sobie krem i później na ten krem wykonała takie ruchy pod oczami, tutaj właśnie na strefie T i tutaj, i pędzelkiem sobie delikatnie przyklepała i naprawdę to wyglądało pięknie. Natomiast jak ja używam tego korektora, to ja nie widzę żadnych rezultatów. Słuchajcie, on mi ani nie szkodzi, ani mi nie poprawia tego makijażu. Przez chwilę go widzę, a kiedy go zaczynam już blendować, rozcierać, czy to pędzlem, czy palcami, czy beauty blenderem, bo już próbowałam na różne sposoby, to po prostu ten korektor znika. Tak jakby go nie było. Jeżeli lubicie no make-up make-up, to myślę, że to by był <laughs> idealny kosmetyk, bo po prostu go nie ma na twarzy. Ale wydaje mi się, że za te pieniądze zdecydowanie nie. Ja mam w kolorze light i on oksyduje, więc to jest kolejny taki minus tego korektora. Na pewno bym go nie kupiła, ale upolowałam go w TK Maxie za 39 zł, więc nie jest to jeszcze jakaś taka wielka strata. On był nowy, zaplombowany, więc na pewno wcześniej nikt go nie otwierał. Ale nie polecałabym go jakoś szczególnie. Pozostając, słuchajcie, też przy korektorach mam Rimmel Lasting Matte. Kupiłam ten korektor z polecenia, już nie pamiętam jakiej youtuberki, natomiast powiedziała, że jest to najlepszy drogeryjny korektor dostępny u nas w Polsce i na przykład ja osobiście się z tym nie zgadzam, ponieważ uważam, że najlepszym korektorem dostępnym u nas w drogerii jest Maybelline, ten Anti-Age, ten taki wykręcany, naprawdę to jest świetny korektor. I korektor z Hean. Ten jest po prostu ok, nie kupiłabym go ponownie, a właśnie ten film ma tytuł, że czego bym nie kupiła ponownie. Jest to delikatny korektor, taki On nie jest zły, on nie robi krzywdy, bo na przykład w przeciwieństwie do Becki jego widać na twarzy, ale nie jest to coś szałowego, po co bym sięgnęła, więc ja osobiście mówię nie, ale jeżeli Wam się sprawdza, to dajcie znać, bo może akurat tak się składa, że Wy go lubicie. No i tego tutaj nie pojmuję, dlaczego w ogóle, dlaczego to się tak potoczyło? EOS, dlaczego się potoczyło tak, że właśnie ten balsam do ust znajduje się w tym filmie? W ogóle tak, szata graficzna jest mistrzowska. Zawsze mi się bardzo podoba i uważam, że EOS jest prekursorem, jeżeli chodzi o tego typu opakowanie, bo uważam, że nawet coś takiego mieć w kosmetyczce to jest super sprawa. Natomiast to po prostu ta zawartość i to wszystko to nie jest warte tyle, ile to kosztuje. Oczywiście to nie są nie wiadomo jakie ceny, no ale za te pieniążki to mamy super pomadkę z na przykład firmy Wianek, która będzie faktycznie z jakimś olejkiem, będzie nam nawilżała. Wiecie co, mam wrażenie, że ten EOS jest tak tępy, jego nawet, znaczy tępy, wiecie co, po prostu tak jakbym smarowała się jakimś takim troszeczkę zaschniętym, starym masłem. No i nie wiem, ja osobiście nie kupię już EOS-a, tak jak Wam mówię, wolę zdecydowanie jakieś tańsze pomadki i nawet zwykłą Niveę po prostu więcej robi, ale szkoda, bo naprawdę jeżeli chodzi o te opakowania, to EOS jest super. No i mam tutaj już ostatnią rzecz i ostatnia rzecz, słuchajcie, będzie z pielęgnacji. Będzie to niestety d'alchemy i to jest Neck and Decolletage Wrinkle Relief, czyli coś, co mamy nakładać na swoją szyję i swój dekolt. Powiem Wam, że zużyłam całe to opakowanie i jak na początku byłam zadowolona, dlatego że ten zapach i ta konsystencja jest bardzo kojąca. Ona naprawdę koi zmysły. Jak wieczorem na przykład sobie siadam i staram się już zrelaksować, trochę wyciszyć, wyłączyć. Jak nakładałam sobie to na dekolt i na szyję, to czułam po prostu się taka ukojona i to było bardzo, bardzo fajne. Natomiast powiem Wam, że to w ogóle nie zmieniło w żaden sposób mojego dekoltu ani szyi. Oczywiście wiem, że warto jest ją nawilżać, ale myślę, że mogę to zrobić zdecydowanie tańszym kremem i to znalazło się tylko i wyłącznie w tym filmie, ponieważ jest dosyć drogie i wydaje mi się, że to nie jest do końca warte swojej ceny. Tak jak na przykład uwielbiam krem pod oczy z d'alchemy i uważam, że to jest jeden z lepszych kremów, no to niestety ten balsam do dekoltu mam wrażenie, że to jest taka zbędna rzecz po prostu, więc jej nie kupię. Dajcie znać w ogóle też, czy miałyście coś z tej marki d'alchemy, ponieważ wydaje mi się, że to jest naprawdę fajna pozycja właśnie w tej chwili w polskiej Sephorze. Dobrze, to było wszystko. Mam nadzieję, że ten film przypadł Wam do gustu. Koniecznie dajcie znać, czy pojawił się jakikolwiek kosmetyk, który miałyście albo miałyście w planie kupić. Jestem bardzo ciekawa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film przypadł Wam do gustu. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zachęcam do kliknięcia w subskrypcję i w dzwoneczek. Będziecie na bieżąco z każdym nowym dodanym filmem. A ja zmykam dla Was kręcić jeszcze jeden dzisiaj i do zobaczenia w następnym. Pa!
Every day.
Yeah, every day, babe.